Wygląda.
Masz gitarę.
Słuchajcie, tak, nasza wokalistka jednak, jednak ma zachorowanie, dlatego nowa jest. Wzięła jej ciuchy, wzięła jej wszystko ubranie. Proszę, oto ona.
Dzień dobry.
Była kiedyś facetem, ale teraz się przemieniła. <laughs>
Raz, dwa, tak, to nieprawda, koleżanka wariuje.
Nie! Słuchajcie, no kiedyś, kiedyś jak się urodziła, miała operację, bo niby coś się tam stało z gruczołami. No,
No i czasem w tym programie mogę zagrać i iść do grobu. Raz, dwa, trzy, start! Dziewczyny na miejsca!
no, no tu słuchać.
Wszyscy na miejsca!
Zagramy dzisiaj o zakochanych. Zakochana para to nie wszystko, nie wszystko, co zaczyna blisko. Tylko miłość liczy się u nich. Tylko miłość, ale u nas się liczy. Co?
To!
Nie.
To najlepsza!
U nas się uczy pioruny! Ostro teraz dawaj. Pioruny! Tak to właśnie będzie. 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 Bo zakochani.
Mamy małe techniczne problemy.
My, ale zakochani nie przestają. Gramy przez cały czas na zakochany par. Dawaj grać.
Poczekajcie, Paulina. Od początku będziemy.
Słuchajcie, poczekajcie tu na nas, my zaraz wrócimy. Albo ja, ja tutaj zostanę i jak to poczekam, aż oni wrócą. No to chyba nasz najdłuższy odcinek.
Idziemy.
Ale no co?
Hej, idziemy!
To szkoda. Poczekaj.